Dzień dobry, witam i zapraszam na kolejny odcinek magazynu Tydzień w Powiecie. W minioną niedzielę w prawie wszystkich gminach powiatu włocławskiego rozległy się dźwięki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nasza kamera towarzyszyła finałom zorganizowanym w Chodczu, Choceniu, Boniewie, Lubaniu i Lubrańcu. Wszędzie było gorąco, kolorowo i widowiskowo, a co najważniejsze, wszędzie hojnie wspierano akcję.
Nie po raz pierwszy mieszkańcy Chodcza udowodnili, że mają gorące serca. Dzięki nim z tej gminy popłynie do Warszawy rekordowa w powiecie kwota ponad siedemnastu tysięcy złotych.
Społeczeństwo nie jest może najbogatsze, ale za to ma serca otwarte i gorące. Co roku zasilamy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W zeszłym roku było to około dwudziestu tysięcy, dziewiętnaście tysięcy z ogonkiem. Pogoda w tym roku jest bardzo sprzyjająca i wszyscy będziemy się serdecznie bawić, czego wszystkim Państwu życzę. Jest to jeden dzień, w którym naprawdę Polacy otwierają nie tylko portfele, ale swoje serca.
W Chodczu orkiestrę wspierano między innymi wrzucając pieniądze do puszek, kupując losy na loterii czy chleb ze smalcem przygotowany przez panie z Chodeczka lub wyroby z dzika przyrządzone przez myśliwych z koła łowieckiego Jeleń sto dwanaście.
Przygotowaliśmy na dzień dzisiejszy kiełbasę z dzika, kaszanka, chleb ze smalcem z dzika, z ogóreczkiem i to serwujemy. Jeden da więcej, drugi da mniej. Fakt jest, że jesteśmy, uczestniczymy w tym środowisku.
Mieszkańcy bawili się w centrum miasteczka na świeżym powietrzu, gdzie mimo siarczystego mrozu było wyjątkowo gorąco. W Choceniu zabawa orkiestrowa odbywała się w nowym centrum kulturalnym. Były występy, koncerty i wiele innych atrakcji, wszystkie przygotowane z myślą o wsparciu Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Czyli mały miodzik, zaczynamy od ceny pięciu złotych.
Mam taką nadzieję, że to nie jest ostatni nasz finał, że następne lata również będą owocne. Oczywiście ten, ta uroczystość, ta impreza jest możliwa dzięki licznym sponsorom, głównie między innymi Urzędo, Urząd Gminy jest naszym wspaniałym sponsorem, także przewodniczący Rady Gminy, pan Piotr Lewandowicz, który rokrocznie o godzinie dwudziestej funduje Światełko do Nieba.
Sztabowi w Choceniu, który w tej gminie organizował finał po raz dziewiąty, udało się zebrać dziewięć tysięcy sto złotych. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wolontariusze. W ich gronie znalazła się Marlena Łuczak.
Dużo osób y, wrzuca pieniądze, są bardzo hojni. Y, No, cieszę się bardzo z tego, że pomagam, bo w sumie y, od trzech lat jestem y, harcerzem, no i y, lubię to, co robię.
Mieszkańcy Boniewa wsparli Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy kwotą ośmiu tysięcy trzystu złotych.
To jest już nasz czternasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy organizowany przez właśnie gminę Boniewo. Ja jestem szefem, szefem sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po raz trzeci dopiero. Wcześniej e, finały przygotowali, in, przygotowały inne osoby. Występują dzieci również z zespołu szkół w Boniewie, e, maluchy ze szkoły podstawowej, a także dzieci z gimnazjum e, z Boniewa, e, a gra dla nas zespół Maestro z Modzerowa.
Mieszkańcy doskonale bawili się w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie panowała wyjątkowo gorąca atmosfera. Były występy przedszkolaków, uczniów i zespołu muzycznego.
Uważamy, że akcja cieszy się dużym powodzeniem i tak jak na naszą gminę, tak małą gminę, zbiórka jest zawsze dość duża. Po prostu mamy ofiarodawców, którym serdecznie dziękujemy i póki będzie orkiestra grać, zapraszamy do udziału.
Mieszkańcy Lubrańca wsparli Fundację Owsiaka kwotą dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden złotych. Nie udałoby się to, gdyby nie wolontariusze. Ci jednak narzekali, że mieszkańcy byli mniej hojni niż rok temu.
W tym roku było zdecydowanie mniejsze zainteresowanie. Było to może spowodowane tym, że było znacznie więcej wolontariuszy.
Jestem już trzeci rok wolontariuszem i uważam, że podług ubiegłego roku było mniej chętnych do udzielania się w tej akcji. Musieliśmy interweniować, żeby coraz więcej osób udzielało się i uważam, że więcej osób starszych dzieliło się z innymi.
W sali Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury było jednak bardzo ciekawie. Wystąpiły zespoły artystyczne działające przy miejscowym Ośrodku Kultury, orkiestra O S P oraz zespół Filwer.
Wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Wystarczy o, o, odrobina nadziei, Pozytywne myślenie wszystko odmieni.
Organizatorem tegorocznego finału WOŚP w Lubaniu był Urząd Gminy.
Kwestowało dwudziestu siedmiu wolontariuszy, którzy zbierali pieniążki i datki od mieszkańców gminy. Na chwilę obecną trwa cykl imprez rozrywkowych w Gminnym Ośrodku Kultury, a za chwileczkę spotkamy się na tradycyjnym światełku do nieba.
Z tej miejscowości na konto orkiestry wpłynie w sumie jedenaście tysięcy czterysta czterdzieści dwa złote.
W ubiegłym roku również było jedenaście tysięcy, gdzie na jednego mieszkańca gminy Lubanie przypadało dwa złote pięćdziesiąt trzy grosze.
Myślę, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie, nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie, i nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie, wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni. Starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni.
Kolejne firmy lądują na dawnym lotnisku w Lubieniu Kujawskim.
Tereny inwestycyjne w Lubieniu Kujawskim to sto siedemdziesiąt sześć hektarów gruntu. Gmina zainwestowała w uzbrojenie terenu, energię elektryczną, kanalizację i drogi. Z Regionalnego Programu Operacyjnego dostała na ten cel cztery miliony osiemset tysięcy złotych. Pierwszą firmą, która ulokowała się na dawnym lotnisku, był Superfos. Później pojawiły się firmy Sulima, BioFuture i inni.
Jest kontynuacja realizacji przedsięwzięć przez przedsiębiorców, którzy kupili wcześniej działki na tych terenach. W tej chwili budowę swego zakładu kontynuuje firma Sulima. Będą to środki czystości przeznaczone w zasadzie dla przemysłu.
Władze gminy przyznają, że w minionych miesiącach zainteresowanie terenami inwestycyjnymi było niewielkie, ale ostatnio widać wyraźne ożywienie.
Wiele wskazuje na to, że w tym roku rozpocznie się remont zabytkowego budynku w Baruchowie, który od początku lat osiemdziesiątych jest siedzibą Urzędu Gminy.
Dawny dwór wpisany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku do rejestru zabytków wymaga gruntownej modernizacji. Będzie ona prowadzona pod okiem konserwatora zabytków, który już przedstawił długą listę zaleceń. Na swoich miejscach muszą na przykład pozostać oryginalne freski czy stare piece, zaś nowe okna muszą wyglądać tak jak te, które użytkowane są obecnie. Wreszcie znikną też kraty, nie dodające budynkowi urody.
Udało nam się przy pomocy konserwatora dojść do porozumienia w takim zakresie, że Wymienimy okna, docieplimy budynek, wymienimy też konstrukcję dachu, zmienimy centralne ogrzewanie, tak aby budynek zachował swoją dotychczasową formę, a jednocześnie poprawił swoje walory termiczne i, i estetyczne zewnętrzne.
Gmina czeka obecnie na decyzje dotyczące dofinansowania remontu. dziesięć procent obiecał marszałek województwa, osiemdziesiąt pięć procent pochodzić będzie z projektu R P O. Koszt modernizacji szacowany jest na milion dwieście tysięcy złotych.
Towarem eksportowym gminy Włocławek jest teatrzyk Kruszynka, działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Kruszynie.
Kruszynka działa od czternastu lat, zrzeszając dzieci ze szkół podstawowych, gimnazjów i szkół średnich. Grupa teatralna ma na swoim koncie wiele nagród i wyróżnień. Przed nimi jubileuszowe wyzwanie.
My liczyliśmy kiedyś, to było przez te piętnaście lat przewinęło się gdzieś około sto, sto pięćdziesiąt osób, tak? No chcemy, mówię, być może uda nam się zrobić takie małe spotkanie ze wszystkimi i wtedy no, będzie fajnie pospotkać się, porozmawiać, pogadać, tak? Poza tym idzie też jakaś taka edukacja artystyczna w tym kierunku, ponieważ ja potem już widzę, to są dzieci, które, młodzież, tak, już prawie osoby dorosłe, które ja potem widuję gdzieś na jakimś spektaklu, czy na otwarciu jakiejś wystawy, czy na jakiejś wystawie, bo ja sobie przyjechałem zobaczyć, tak? Bo mam taką potrzebę jeszcze gdzieś tam coś zobaczyć.
Przedstawienie jasełkowe zaprezentowane zostało także w sobotnim przeglądzie w Aleksandrowie Kujawskim. Zaś dwunastego stycznia weźmie udział we współzawodnictwie w Kruszynie pod wspólnym hasłem Do Betlejem nie jest daleko.
W minioną sobotę w świetlicy wiejskiej w Grodztwie w gminie Kowal odbyła się zabawa choinkowa.
Zabawa została zorganizowana przez Koło Gospodyń Wiejskich oraz sołtysa sołectwa Grodztwo. Atrakcją dla dzieci było pojawienie się świętego Mikołaja, który obdarował najmłodszych prezentami. Święty po rozdaniu słodkich prezentów aktywnie uczestniczył w zabawie z najmłodszymi. Uśmiech i dobra zabawa była możliwa dzięki zaangażowaniu przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich z Grodztwa Marii Kacprzyk, sołtysa Adama Adamskiego oraz rodziców blisko czterdzieściorga dzieci.
Wspomaga nas z funduszu świetlicowych. Trochę wpłacali rodzice, a resztę a my coś my żeśmy dołożyli.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.